Właśnie jestem na nielegalnej kwarantannie. Pogadajmy, jak się bronić przed takimi dziwnymi tworami.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Dziś będzie nieco kontrowersyjnie i pewnie część osób się na mnie obrazi, ale zanim może zobaczę ten materiał do końca, bo wyjaśnię moją sytuację z, z kilku stron. Ale zanim o tym, ogłoszenia drobne, ogłoszenia duszpasterskie. Wydałem swoją książkę sto trzydzieści osiem. Sprzedaje się ona nad wyraz dobrze, bo już mamy w tym momencie prawie dwa tysiące sprzedanych egzemplarzy. Także jest ciekawie, jest to książka o budowaniu swojej firmy, o stu trzydziestu ośmiu technikach na zwiększenie przepływów pieniężnych w firmie. Także myślę, że dosyć ciekawa pozycja dla wielu osób, które ma biznes albo o tym biznesie myśli. I zatem link jest poniżej i lecimy z tematem już kwarantanny. Właśnie jestem na dziesięciodniowej kwarantannie. Jak widzisz, raczej to nie jest mój dom. Także grozi mi do trzydziestu tysięcy złotych kary. I teraz, czy ja jestem nierozsądny? Czy ja chcę wszystkich zarazić wirusem? Nie. Zresztą kwarantanna nie jest takim głupim pomysłem, ale w moim przypadku no nie jest, nie jest konieczna, ale po kolei. Wróciłem sobie z wakacji, które, na które przybyłem i wróciłem z nich samolotem. W związku z tym obowiązuje mnie dziesięciodniowa kwarantanna, chyba że zrobię test. Moja żona zrobiła test i ja stwierdziłem, że skoro kwarantanna jest nielegalna, o czym zaraz, to nie będę się uginał, ponieważ każdy obywatel powinien zrobić tak jak ja. Jeżeli przepisy są nielegalne, jeżeli się je przesuwa w jakąkolwiek stronę, to uważam, że trzeba dawać opór na każdy możliwy sposób, nawet taki, taki drobny jak, jak, jak mój. I teraz tak. Nie zrobiłem testu, moja żona zrobiła, oczywiście jest zdrowa, także szansa, że ja jestem chory, jest prawie żadna, ale jakaś tam oczywiście jest. No i teraz, dlaczego uważam, że kwarantanna jest dobra z założenia, ale nie w tym przypadku? Zanim był koronawirus, była sobie taka ustawa epidemiologiczna, która zakładała to, że jeżeli ktoś jest chory lub miał kontakt z osobą chorą, czyli jest podejrzany o bycie chorym, chorym, to wtedy idzie na kwarantannę. I to z założenia ma sens. Jeżeli miała być jakaś epidemia w Polsce, tak jak teraz podobno jest, no to ten przepis wchodzi w grę, ludzi się izoluje w jakiś sposób, chociaż izolacja i kwarantanna to też są dwie rzeczy różne, bo izolacja jest taka, że nie masz kontaktu z nikim, a kwarantanna jest taka, że jednak z kimś ten kontakt masz. I teraz tak, ja na kwarantannie mógłbym zrobić imprezę i nie ma problemu. Nikt mi nie zabroni robić imprezy, więc jest, jest to trochę dziwne. Masz po prostu siedzieć w domu. Tylko czym się różni To, że ktoś pracuje w Lidlu albo chodzi dziennie do Lidla w godzinach szczytu, tam stoi piętnaście minut w kolejce z innymi ludźmi, od tego, że ja byłem w miejscu bardzo mało zatłoczonym. No dla przykładu w restauracji w hotelu, w której z reguły jadłem, to myślę, że co piąty stolik był zajęty i to tak zajęty przez na przykład dwie, trzy osoby, a mogło tam usiąść cztery, pięć. Także obłożenie było bardzo małe, więc ja byłem przez tydzień w miejscu mało zaludnionym, że tak powiem. Głównie plaża, otwarta przestrzeń i tak dalej. Więc u mnie szansa na pewno była mniejsza na zakażenie się niż w Lidlu czy Biedronce. Natomiast to, co jest jeszcze ciekawe, moja żona zrobiła test, czyli jednocześnie prawdopodobieństwo, że ja jestem chory, spada dużo, dużo bardziej niż to, że, niż właśnie u osoby, która regularnie odwiedza Lidla, czy nie wiem, chodzi do zakładu pracy, gdzie jest dużo osób i tak dalej, i tak dalej. Także, mm, także stwierdziłem, że skoro nie zrobiłem nic dziwnego, nie radziłem swojego zdrowia specjalnie, gdyby oczywiście mój kolega obok siedzący w samolocie okazał się chory i za chwilę był pod respiratorem, to ja bym poszedł na kwarantannę. Stwierdziłbym, dobrze, no nie warto ryzykować. Natomiast w tym przypadku jest to totalnie zbędne, a poza tym jest nielegalne, bo ustawa jasno definiuje, kto powinien być. Ja nie jestem ani osobą chorą, ani osobą, która rzeczywiście jest podejrzana o zachorowanie, bo te podejrzenia też zdefiniowane tam w jednym podpunkcie. E, dlatego, e, żeby nie było, że często mówię o wolności, że tam teoretyzuję, nagrywam celowo to teraz w czasie kwarantanny e, i poniżej może dam link do strony sanepidu, jeżeli ktoś ma ochotę zgłosić, nie ma problemu. Policja była dwa razy akurat e, jak, jak byłem, tłumaczyłem też im, że to jest nielegalne. Poza tym mój przypadek jest jeszcze ciekawszy, ponieważ ja nie jestem zameldowany nigdzie e, i nie mam żadnego mieszkania na siebie. Także moja żona jest majętniejsza ode mnie, także e, nie wiem, dlaczego wymaga się ode mnie, żebym gdzieś mieszkał. Jeżeli moja żona zgodzi się, żebym mieszkał z nią, to fajnie, a jak się nie zgodzi, to co? W Polsce nie ma żadnego prawa, które definiuje to, że musisz mieć pieniądze na wynajem, mieć mieszkanie, w ogóle, że masz gdziekolwiek mieszkać, żyć. Nie jest to w jakiś sposób uregulowane, także ja e, mogę być osobą bezdomną i nie mieć gdzie mieć tej kwarantanny. E, Założyli odgórnie w sanepidzie, że, że ja mieszkam z żoną i to ciekawe, popełnili, nie wiem czy wykroczenie, czy przestępstwo, to prawnik musiałby się wypowiedzieć, ale zadzwonił automat do mojej żony, bo oczywiście pomylili numery telefonów. Zadzwonili do mojej żony i automat spytał się, czy, że ma, ma informację do przekazania dla mnie, padło moje imię, nazwisko. Jeżeli to, jeżeli ma być informacja dla mnie, to wciśnij e, dwa, a jeżeli nie, to wciśnij, wciśnij jeden. E, mówię, byłem akurat, byłem akurat przy tym, mówię, no wciśnij, że to nie dla ciebie informacja. Wcisnęła właśnie mm, odpowiednią cyferkę, no i co? I tak była informacja przekazana, że ja powinienem być na kwarantannie. Czyli e, obcej osobie, co z tego, że mojej żonie, Ale mojej żonie, która nie chciała tej informacji usłyszeć, usłyszała. No i teraz y, niby nic takiego, no ale to było na głośniku. Gdyby tam w tym momencie był ktoś, jakiś mój kumpel, który robi interesy, e, no to by się okazało, że co, że, że nagle on na przykład nie chce ze mną robić interesów przez najbliższe dziesięć dni, traci jakiś kontrakt, bo boi się, że jestem chory. Więc e, sanepid nielegalnie przekazał informację o mojej rzekomej kwarantannie, znaczy o mojej kwarantannie, która jest według nowych przepisów, które są nielegalne. I e, spamował es em esami, cztery es em esy moja żona dostała informację, że jest na kwarantannie. Ja takiej informacji nie otrzymałem. Otrzymałem ją od policjanta, który przyszedł, od, e, od policjantki i policjanta, którzy do mnie przyszli, bo nawet radiowozu nie mieli, biedni. E, no i tak to wyglądało. Także, jeżeli masz podobne sytuacje, że jesteś znowu poszkodowany przez e, e, zamknięcie restauracji, e, no teraz akurat się otwierają, więc fajnie, e, wreszcie łaskę nam zrobili. Jeżeli masz problem z swoim biznesem, z maseczkami, z kwarantanną nielegalną, nie mówię o tym, jak jesteś chory, bo jasne, izoluj się wtedy, nie ma co wirusa rozprzestrzeniać, ale mówię o takiej, takim, e, takiej definicji kwarantanny, która obowiązywała kiedyś, a nie teraz, znaczy prawie, które to reguluje, to ja też dam Ci poniżej link do, czy namiar do prawniczki, z którą współpracuję, do Ani. Ania uwielbia takie sprawy, bo uwielbia walczyć o wolność. Także po prostu, jeżeli masz ochotę, to, to śmiało kontaktuj się z nią. Walczmy o wolność, bo wolność jest bardzo, bardzo ważna i ja celowo teraz ryzykuję tą karą trzydziestu tysięcy, której oczywiście nie zapłacę, bo będą chcieli mi ściągnąć z konta, konta prywatnego nie używam, więc zajmą mi z konta trzydzieści tysięcy, których nie mam. Potem wyląduje sprawa w sądzie i każda osoba, która miała taką sytuację jak ja, wygrała w sądzie. Ja mam podwójnie ciekawą sytuację, bo raz, że nie mam miejsca zamieszkania, dwa, że nie wpisuję się w ustawę epidemiologiczną, tylko w tę nową, nowy przepis, który stworzono. Także, także mam dwa punkty podparcia i jestem pewien, że sprawę w sądzie wygram, póki jeszcze te sądy jako tako działają i rzeczywiście widzę, że, że w sądach rozumieją, na czym polega prawo. Także, także pozdrawiam z kwarantanny. Dużo w tym tygodniu pracowałem, dużo załatwiłem, bo to jest już mój chyba ósmy dzień kwarantanny, także cały czas aktywnie. Nie stać mnie na to, żeby, żeby być na kwarantannie. Uważam, że, że warto jednak walczyć o swoje, bo, bo zdrowy rozsądek jest, jest ważny, często ważniejszy nawet niż przepisy, czyli nawet gdybym ja stwierdził, że przepisy normują jedno, a rozsądek drugie, to ja nawet mógłbym działać, nawet zrobić sobie sam przymusową kwarantannę, nie musząc jej robić, bo to jest ważne. Natomiast, e, natomiast jeżeli na, nas się zmusza do czegoś nielegalnie, to dzisiaj się do tego zmusza, a jutro się może zmuszać do dużo gorszych rzeczy.
Nie lubię gadać o takich sytuacjach, kiedy, kiedy trzeba znowu prawo obchodzić, czy kiedy trzeba walczyć o, o, o przestrzeganie tego, te, tego, tej podstawy, tej konstytucji, no ale czasem trzeba. Może jeszcze nagram film o Nowym Ładzie, bo to jest też ciekawe. Jest tam kilka fenomenalnych rozwiązań, naprawdę. Natomiast, natomiast to, to jak fajnie przy działalnościach jednoosobowych nagle dołożyli podatku dziewięć procent wszystkim, czyli zwiększyli bardzo podatki w Polsce, pod przykrywką ochrony dzieci, muzeum, rozwijania muzeów czy muzeum i innych, to jest, to jest mega ciekawa sprawa, także może jeszcze o tym nagram, a potem będą same pozytywniejsze rzeczy, bo, bo ile można tam narzekać i krytykować. Ja bardziej ten film daję informacyjnie, że jeżeli masz problemy z tym nowym pseudoprawem, który od, który od roku jest uprawiane, czyli wchodzi, wchodzi przepis za przepisem, który się nijak ma do konstytucji, to ja cię gorąco zachęcam, żebyś sobie skorzystał na przykład z, z Ani czy dowolnego prawnika, który cię wybroni, bo, no bo wszystkie przypadki, które, które wchodzą na, na wokandę, jednak są po stronie obywatela, więc te mandaty są tylko po to, żeby ludzi straszyć, a nie dajmy się straszyć, bo tak sobie myślę, że, że wolność jest w życiu bardzo ważna i im więcej mądrości, tym więcej wolności. Bądź mądry, a wtedy będziesz wolniejszy. Wolniejszy w sensie będziesz miał więcej wolności i swobody, nie, że będziesz wolniej chodził. Więc wolność jest bardzo, bardzo istotna. Zresztą tak jak mój wspólnik rapował w kawałku Hot sixteen Challenge, polecam na kanale Expert Bentley'u. Nie ma konieczności wyższej od wolności. Nie ma konieczności wyższej od wolności i z tą myślą się zostawiam. Hakuna Matata. Cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.